O Jezus. O Jezus. O Jezus. Nie mogę do siebie dojść po tym świątecznym obżarstwie. Czuję się jak sumo.
Tak też wyglądasz.
Podobno sumo...
Sumo. Prawidłowa japońska wymowa to sumo. O na końcu jest przedłużone.
Asoka. Podobno sumo to sport narodowy Japonii.
Zgadza się, sumo to kokugi, dosłownie narodowa sztuka, a potocznie właśnie sport narodowy. Stąd nazwa areny, na której odbywa się honbasho, czyli turniej sumo. Kokugikan. Kan to sufiks oznaczający duży publiczny budynek. Ale zacznijmy od początku. Słowo sumo składa się z dwóch ideogramów. Czytania pierwszego to so, sho i ai, a znaczenia wygląd, kondycja, stan, fizjonomia, ale też wzajemny, wzajemnie, wzajemność. Czytania drugiego ideogramu to ucu lub butsu, a znaczenie uderzać, zderzać się z kimś, nacierać na coś kogoś. Tak więc sumo możemy przetłumaczyć jako zderzenie z drugą osobą, a samo czytanie po japońsku yomikata jest, jak widzicie, reigaiteki, czyli wyjątkowe, nieregularne. Przy okazji powiem, że tylko pierwszy ideogram należy do grupy Joyo Kanji. Pierwsze wzmianki o sumo pojawiły się w tak zwanym Kojiki, czyli Księdze Dawnych Wydarzeń. Księga spisana w siedemset dwunastym roku przez Ono Yasumaro na rozkaz cesarzowej Gemmei miała stanowić oficjalną historię Japonii, a składa się z trzech zwojów. Pierwszy opisuje proces rozdzielenia nieba i ziemi, stworzenia Japonii oraz zesłania boskiego wnuka na ziemię. Drugi to dzieje pierwszego cesarza Japonii, legendarnego Jimmu, i opis panowania piętnastu kolejnych władców. Trzeci to dzieje osiemnastu kolejnych władców, kończące się na cesarzowej Suiko. To tak na marginesie.
Bez marginesów, proszę.
Pierwsza historycznie potwierdzona walka sumo odbyła się w sześćset czterdziestym drugim roku, choć haniwa, czyli gliniane figurki z okresu Kofun, świadczą o tym, że walki miały już wcześniej miejsce. W okresie Heian, czyli w latach siedemset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc sto dziewięćdziesiąt dwa, siódmego dnia siódmego miesiąca księżycowego, bo przypominam, że Japończycy używali wtedy kalendarza księżycowo-słonecznego, organizowane były tak zwane sumai no sechie, czyli bankiety sumo. Sumai to dawne czytanie sumo, no to
Partykuła przynależności.
a sechie to przyjęcie. W okresie kolejnym, czyli Kamakura, sumo było głównie elementem treningu samurajów. We wcześniejszej formie powróciło w okresie Muromachi, a rozwinęło się w okresie Edo. Właśnie w tym okresie powstał tytuł Yokozuna, i zasady, które obowiązują do dzisiaj.
Mhm.
A skoro mowa o tytułach, to trzeba i o zawodnikach wspomnieć.
So desu ne.
Zawodnik sumo to sumotori lub rikishi. Sumotori to słowo pochodzące od czasownika sumo otoru, oznaczającego uprawiać sumo, a rikishi to złożenie ideogramów riki oznaczającego siłę i shi oznaczającego wojownika, ale będącego też sufiksem oznaczającym zawód, profesję. Przygotowanie zawodnika może trwać latami.
A mnie tam zajęło niecały tydzień.
A odbywa się ono w sumo beya. Beya to udźwięcznione słowo heya, oznaczające pokój, izbę, pomieszczenie. W przypadku sumo słowo to tłumaczone jest jako stajnia.
Mm.
Na ten moment w Japonii jest ich czterdzieści sześć.
A co trzeba zrobić, żeby dostać się?
Najpierw przejść badania, tak zwane shindeshi kensa. Shindeshi to nowi uczniowie, a kensa to badanie, egzamin, sprawdzian. Trzeba być ogólnie zdrowym, mieć co najmniej sto sześćdziesiąt siedem centymetrów wzrostu i ważyć co najmniej sześćdziesiąt siedem kilogramów. Dodatkowo trzeba być absolwentem gimnazjum, ale mieć nie więcej niż dwadzieścia trzy lata. I w tym momencie muszę wrócić do samego turnieju sumo, wspomnianego Honbasho. Odbywa się on sześć razy w roku, w miesiące nieparzyste. Styczniowy, majowy i wrześniowy turniej odbywa się w Tokio, marcowy w Osace, lipcowy w Nagoi, a listopadowy w Fukuoce. Ring, na którym odbywa się walka, to dohyo. By go oczyścić, czyli odpędzić demony, zawodnicy po dohyoiri, czyli po wejściu na ring, rzucają przed siebie garść soli. Następnie wykonują shiko, przenoszą ciężar ciała z nogi na nogę, podnosząc je i opuszczając z mocnym uderzeniem w podłoże. Związane jest to z narodową religią Shinto, o której opowiem tylko na życzenie. Wracając do egzaminów, odbywają się one kilka dni przed każdym turniejem. Chłopiec, który zda egzamin, rejestrowany jest w japońskim związku sumo i rozpoczyna życie w sumo beya, a nie należy ono do najłatwiejszych. Pobudka o szóstej rano, o szóstej trzydzieści trening, o jedenastej kąpiel, o dwunastej posiłek, chankonabe, tak zwany japoński kociołek w dużej ilości, o czternastej drzemka, o szesnastej sprzątanie i kolejny trening, o osiemnastej posiłek, znowu chankonabe w dużej ilości i dopiero czas wolny. Nie za dużo tego czasu wolnego, bo o dwudziestej pierwszej zamykana jest brama sumo beya i rozpoczyna się cisza nocna. To ich codzienna rutyna. Zanim jednak zawodnicy mogą pozwolić sobie na taką rutynę, muszą przejść półroczne szkolenie w Kyoshujo, W sali treningowej Kokugikan, wspomnianym na początku. A szkolenie nie polega jedynie na treningu siłowym, ale również na nauce kaligrafii, przyswojeniu wiedzy o społeczeństwie, nauce sumo jinku czy nauce teorii wychowania fizycznego. Dywizji sumo jest sześć. Rozpoczynając od najlepszej, są to kolejno Makuuchi, Juryo, Makushita, Sandanme, Jonidan i Jonokuchi. To do tej pierwszej zalicza się Yokozuna, najwyższy tytuł w tym sporcie. Na ten moment nosi go tylko jeden Japończyk, Kisenosato, choć w styczniu tego roku, po nieudanych walkach spowodowanych problemami zdrowotnymi, ogłosił decyzję o zakończeniu kariery zawodowej. Jego prawdziwe imię i nazwisko to Yutaka Hagiwara. Kisenosato to tak zwane shikona, czyli imię nadawane zawodnikom sumo. Choć cały czas mówię o chłopcach, pamiętajcie, że dziewczynki również uprawiają sumo. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku odbywają się nawet Mistrzostwa Japonii, choć dyscyplina ta jest nadal amateur, czyli amatorska. Oczywiście na zawodach kobiet obowiązuje inny strój, tak zwany leotardo, ale przewiązany jest pasem mawashi, bo mężczyźni, jak widzicie, ubrani są tylko w pas mawashi. Całość stroju kobiet wygląda podobnie do tej z zapasów.
Strasznie długa ta lekcja. Już wiem, czemu czekaliśmy na nią dwa miesiące. Proszę krótko, a regularnie.
Hai, wakarimashita. Hmm? Wytłumaczę Ci to za tydzień. Do zobaczenia! Mata ne!
No, mam nadzieję, że matane.